Potem wskazał na rzeczny świat, pobrał
Stacja czwarta. Spotkanie z Matką. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Że przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczy.
Czy wierzysz, że możesz uniknąć tego, czego żadnemu ze śmiertelnych nie udało się ominąć? Któryż ze świętych w świecie był bez krzyża i utrapienia? Bo nawet Jezus Chrystus, nasz Pan, nie był jednej godziny bez cierpienia, jak długo żył.
Nie trudno sobie wyobrazić, co czuło serce matki, gdy spotkało serce syna na krzyżowej drodze. Cierpienie było tak wielkie, że nie potrafiły go wypowiedzieć usta. Mówiły tylko spojrzenia. Czasem tak jak w naszym życiu. Usta milczą, mówią tylko oczy. Brakuje słowa, które by opisało ból i cierpienie.
Panie, spraw, abyśmy umieli pocieszyć tych, którzy są smutni, którzy płaczą. Czasem nie trzeba słów, wystarczy spojrzenie z miłości.
Zapraszamy do Krzyża Adwentu, a od następnej stacji zapraszamy niewiasty z parafii Świętego Tomasza.
Dziękuję Ci. Twoje łzy za serdeczne krople krwi, Jezu, dziękuję Ci. Za otwarte nieba drzwi, drogą, którą szedłeś Ty, Jezu, dziękuję Ci.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
I Ty, któraś
Ty, któraś ucierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.